Adrian, w tym roku mija trzydzieści lat, odkąd pierwsze Tiempo pojawiło się na piłkarskich boiskach. Czy ty pamiętasz, co robiłeś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku?
Oglądałem Mistrzostwa Świata w Stanach. Znaczy oglądałem. Pamiętam, że gdzieś tam w telewizji, w telewizji leciał i ten finał Brazylia-Włochy.
A kiedy już zacząłeś swoją zawodową karierę, pamiętasz ile lat, ile sezonów mniej więcej grałeś w modelu Tiempo?
Od dwa tysiące trzynastego do końca kariery, do dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli jedenaście lat.
Czyli można powiedzieć, że jesteś koneserem, jesteś wierny temu modelowi.
Tak, jak już się zakochałem, to do samego końca.
I co cię przekonało do tego, żeby właśnie postawić na Tiempo?
Na pewno skóra, tak, czy buty bez udziwnień, nie super lekkie, bez jakiejś żadnej skarpety, ze specjalną piętą, prostota, lekki but, wygodny, idealnie mój rozmiar, więc mówię, no, no i kolory też, też fajnie były dobierane, bo takie rzucające się w oczy, w czarnych nie mogłem grać. Są i one. E, Tiempo Legend cztery, pierwszy model, w którym się zakochałem. Personalizacja, czyli flaga Polski, e, imię żony i imię córki urodzonej w Turcji, więc zacząłem w nich grać w Trabzonsporze. Zagrałem jeszcze w reprezentacji, no kolorystyka wiadomo, rzucająca się w oczy, z kilometra było widać zawodnika, który w nich gra, nie dla obrońców, aż się śmiałem do chłopaków, że oni tylko w czarnych mogą grać, więc, więc nie. I no, od tego się zaczęła, od tego modelu zaczęła się moja przygoda z Tiempo. South. Najlepszy z najlepszych. E, Tiempo Legend pięć. E, no to już jest mój model. E, od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli dziesięć lat grałem w tym modelu. Szukałem wszędzie, przeglądałem magazyny R-Gola wykupione, jeździłem po, po Polsce, po świecie, gdzieś w Chinach, na jakimś chińskich Allegro. E, szukałem, kupowałem na zapas, mam jeszcze w domu pewnie z dziesięć par. No nie chciałem zmieniać. Jak idzie, to, to nie zmieniamy, więc skóra, trochę dużo szwów i przez to później były te zmiany. Kolorystyka wiadomo, to już były dwa kolory. E, co mogę powiedzieć? No cała moja kariera kojarzy mi się z tymi, z tymi butami. Już byłem wyczulony, jak zakładałem, to po minucie wiedziałem, czy te buty były robione we Włoszech, czy made in Bośnia, czy Thailand, bo te jedne były troszeczkę wyższe. No najlepsze, no mogę się wypowiadać tylko w samych superlatywach, mogę reklamować te buty. Szkoda, że, że później już było bardzo ciężko je dostać, no ale gdzieś do końca grania mi, mi starczyły.
Tiempo Legend sześć, czyli popularny Wine Pack, e, kolekcja dedykowana Andrei Pirlo. W środku wkładka w ala korek od, od wina, kolorystyka zresztą też. E, tu pamiętam były te pierwsze zmiany, czyli jak najmniej szwów w porównaniu do, do piątek, żeby one nie mokły, nie były coraz, coraz cięższe, zupełnie inna skóra. Gdzieś próbowałem już je zakładać, ale zostałem przy, przy piątce. No i tak mówię, kojarzył się na pewno z Pirlo, e, gdzie, gdzie grałem z, przeciwko niemu w Lidze, w Lidze Europy. Kiedy?
Zgadza się, w dwa tysiące czternastym roku w pierwszym meczu się minęliście, ale w drugim już mieliście więcej czasu, żeby zagrać przeciwko sobie. Co pamiętasz z tego meczu?
Tak, pamiętam, że pierwszy mecz przegraliśmy dwa zero i w drugim chyba też dwa zero. Juventus wtedy napakowany gwiazdami, bo chyba w pierwszym meczu był i Tevez, w drugim w Trabzonie był Pogba, Pirlo, Vidal, Buffon w klacie, także mocna, mocna, mocna ekipa. No, dwa zero to tak jeszcze powalczyliśmy. No Pirlo pan piłkarz, no bez, praktycznie bez straty, każdy przerzut na nos, głowa, głowa w górze. E, czytanie gry, rozumienie tej gry, no fajne są highlightsy z nim e, na, na YouTubie, gdzie, gdzie rozgląda się po całym boisku i tej piłki praktycznie nigdy nie traci. No to no, co to jest w ogóle? Tego jeszcze, tego jeszcze nie widziałem. E, patrzę, że, że numer zero zero trzy na sto, więc pewnie jakaś limitowana edycja. Może być e, prototyp, jak czarna kolorystyka, to często, często firmy e, malują tak buty, żeby zawodnicy sobie sprawdzili na, na treningach, jak to, jak to wygląda, żeby nie były widoczne aż tak bardzo na zdjęciach, to, to może ty więcej opowiesz niż ja.
Tak, tych butów raczej nie mogłeś zobaczyć na boisku. Rzeczywiście jest to e, pierwszy drop poprzedzający premierę Tiempo Legend siedem. Jest rzeczywiście cały wyczarniony, ponieważ ta kolekcja, mini kolekcja nieoficjalnie nazywała się Black Platinum. Jest e, turbo limitowana. My w naszych zasobach w R-GOL-u mamy akurat parę numer zero zero trzy na sto. I a propos czarnego koloru, bo ty jesteś piłkarzem, który doskonale pamięta czasy, kiedy były tylko czarne buty i doskonale pamięta tą rewolucję, kiedy wy, e, ograniczała nas tylko wyobraźnia, jeżeli chodzi o kolejne modele butów. Jak ty się na to zapatrujesz?
Ja w czarnych butach w ogóle siebie nie widzę i przeszkadzało mi to, nie wiem, nie wiem dlaczego. No gdzieś tam na pewno zostaje to, to w głowie, ale te takie czucie piłki, w sensie, żeby widzieć swoją stopę. Wiadomo, że, że boisko czasami jest ciemno, ciemnozielone, więc te, te jaśniejsze kolory zdecydowanie lepsze. Trener Probierz chyba jak był trenerem Jagiellonii, to zakazał młodym kupować kolorowe, kolorowe buty. Kolorowe buty są dla, dla technicznych, a czarne dla obrońców.
Mamy Tiempo siedem. E, na pewno próbowałem to, co, to, co rozmawialiśmy. No, wychodził nowy model, to, to trzeba było e, spróbować kilka, kilka treningów. E, no, troszeczkę bliżej było do, do piątek na pewno, więc wszystkie mecze grałem w piątkach, ale w tych trenowałem, na pewno ta skóra już zdecydowanie inna niż we wcześniejszych modelach. Troszeczkę ciężej było je założyć, bo tu już wchodzi ta połowa, połowa skarpety. No i tyle. Tiempo osiem. E, rocznik, wydaje mi się, że dwa tysiące osiemnasty. Nowość, e, bo ta skóra już jest zupełnie, zupełnie inna, taka trochę trzy D, karbowana, zdecydowanie e, bardziej miękka niż, niż ta wcześniejsza. No to co rozmawialiśmy, czarny, czyli kolor typowo dla obrońców, nie dla zawodników technicznych, przynajmniej ta wstawka pomarańczowa, no to ta cały czas skarpeta jest dla tych profesjonalistów, to tak czasami ktoś sobie lubi nożyczkami przeciąć, żeby wygodniej je było wkładać. Na pewno bardzo dobry, dobry model, kolorystyka nie moja, ale nie komentuję. Tiempo dziewięć. No ten model najbardziej mi przypominał moją piątkę. No to już nie jest skóra, wiadomo, ale są, są, są lekkie. Kolorystyka zdecydowanie pode mnie, no ta skarpeta cały czas już jest i pewnie, pewnie zostanie z nami do końca. Nowe jakieś wstawki, bo ten, ten swoosh już, już jest z innego zupełnie materiału. Były, były też inne kolory, był ten winny, jak, jak Pirlo, pamiętam. Na pewno model na, na plus, tak jak powiedziałem wcześniej. Między piątką a, a dziewiątką były te modele zupełnie inne. E, ta ósemka z karbowaną skórą, tutaj mamy, mamy coś nowego, zupełnie nowy materiał. Bardzo dobra. Tiempo dziesięć. A, na pewno będzie mi się kojarzył z końcem kariery, bo ten model jest jako, jako ostatni i kończyłem granie. E, gdzieś tam była ochota, żeby, żeby je spróbować w oficjalnym meczu, ostatnim może swoim, ale, ale pozostałem wierny piątce. E, jak zaczynać, tak, e, tak kończyć. E, no znowu nowość, znowu zmiany, zupełnie inna kolorystyka, ten materiał też, też inny niż, niż dziewiątki, nowe systemy, fly touche i tak dalej. No to jest to, może nie do końca byłem do tego przekonany, e, jeśli chodzi o te piątki, to tak jak powiedziałem, Tiempo mi się kojarzą z prostotą, bez dodatków, bez niczego, tu mamy wszystkie systemy i to na pewno na plus, e, jeśli chodzi o, o innych zawodników. Wszyscy, wszyscy to lubią, muszą być zmiany, idziemy do przodu. Ja już byłem bliżej końca kariery, więc e, człowiek starej daty mm, nie lubi, nie lubi zmieniać, ale model bardzo fajny, kolorystyka. E, no i to, co powiedziałem, na pewno zapamiętam, że to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty czwarty, bo to jest niestety ostatni model, kiedy grałem jeszcze w piłkę.
Skoro mowa o końcu kariery, to mamy dla Ciebie coś specjalnego. Tiempo Emerald z okazji trzydziestolecia tego modelu.
No dziękuję bardzo. Dobra, zobaczmy, co tu jest grane. <clears throat> No widać, już jest show. Na sam początek już, już jest show. O, dobra, to sobie tak chyba i, i, i odłożę pudełko, żeby mi nie przeszkadzało. No wow. E, kolor robi wrażenie. dziewięć cztery. E, to, co, to, co wspomnieliśmy na samym początku, czyli, czyli trzydziestolecie, e, te Mistrzostwa Świata w Stanach. Minęło trzydzieści lat i cały czas ten model istnieje. Mm, no na pewno bardzo fajny, tak na, na pierwszy rzut, rzut oka. E, kolor wyróżniający się na boisku, bo taki jeszcze nie widziałem. No tak myślę, że może jakiś mecz gwiazd z Stomilu albo jakiś reprezentacji Polski pożegnalny, to, to dam im szansę i, i zobaczymy, czy, je, czy ją wykorzystają.